Witam Was serdecznie, Max Payne P L przedstawia MotoGP dwadzieścia jeden, w tym odcinku Grand Prix Holandii. No, Holandii, jak pamiętam, to kiedyś Valentino Rossi wygrał, ale kiedy to było? Naprawdę sporo, sporo lat temu. Jak widać, tutaj troszkę przeskoczyłem, ostatnio jechałem w Sachsenringu, no i trochę żałuję, bo jednak tam naprawdę fajnie wyglądało te podium. Bagnaia, ja byłem, Miller na podium, czyli można powiedzieć taka dominacja Ducati w Sachsenringu. A jeśli chodzi o mój zespół tutaj junior, no to tutaj zainwestowałem kolejną, tutaj jeżeli chodzi o zawodników, tą opcję za sto dwadzieścia tysięcy kredytów. Myślę, że dzięki temu tutaj ten zespół będzie coraz przybierał na sile. Kwestia finansowa tak samo, mogę powiedzieć, że prestiż też do góry tutaj skoczył, szczególnie jak tutaj w tym momencie jest już tutaj. Ja wiem, że był na początku, jak żem zaczynał jeszcze poniżej tej kreski, a teraz już powolutku, powolutku jest do góry, tutaj się pnie. Myślę, że po tym wyścigu będę musiał tutaj sobie stwierdzić, czy Kazami zostanie w moim zespole, czy jeszcze będę mógł dać mu szansę na kolejny sezon. Bo Akagi myślę, że tutaj spokojnie w kategorii Moto trzy jeszcze zostanie. Co do tutaj Holandii, no ciekawy tor, jest to trudny tor, bardziej sprzyja Yamahą niż tutaj Ducati. Ta skrętność naprawdę była ciężka podczas tych treningów, no ale jak widać takie wyniki jeden trzydzieści trzy, jeden trzydzieści trzy, bardzo ciasno było tutaj naprawdę i w kwalifikacjach już byłem na drugiej pozycji. E, ostatnim rzutem na taśmę wyprzedził mnie Mir, więc będzie ciekawie.
Hello, all you race fans. We're here in Assen, bringing you live coverage of the MotoGP Class Dutch Grand Prix.
Ja pamiętam przed aktualizacją te Suzuki jednak tak niewiarygodnie szybko oni mieli start.
The sky above the track has been cloudy for a few hours now, but having consulted the official forecast, race direction have decided to declare a dry race.
Oni mieli takie bardzo mocne starty, takie wręcz nierealne. A teraz jak widzę te Suzuki, jak jedzie od startu, no to już to zostało poprawione, jeśli chodzi o te motocykle, bo naprawdę było takie wręcz nierealne, jak ja jeszcze jeździłem Aprilką, a teraz jak widzę te starty Suzuki są takie w miarę. dwadzieścia siedem mamy tutaj pręd-, y, temperaturę asfaltu, osiemnaście powietrza i prędkość wiatru dwadzieścia kilometrów na godzinę. Jesteśmy w Holandii, ale kibiców holenderskich w ogóle nie widziałem. E, tak zauważyłem tutaj po tych flagach, włoską tam flagę widzę, ale holenderskiej Tak, kurde, muszę się przypatrzeć, no nie widziałem żadnej. Dziwne.
We're live from the grid, where you can see the cameras lingering on some of their favourite riders for today.
Dobra, propos moich ustawień troszkę są zmienione.
A few minutes to go now, and finally the race will begin.
To są ustawienia numer dziesięć w połowie sezonu. Pora, żeby tutaj pokazać, jak tutaj sobie rozstawiłem zerówki, czwórki, szóstka, czwórka, ósemka, czwórka, zerówka, czwórka, ósemka. Tutaj bez zmian. Tutaj, no, jest. A tutaj praktycznie chyba manipuluję jedną opcją, tylko to pozycję pięć. Tarcze rekomendowane. Tutaj dwieście dwadzieścia. Elektronika. Na razie tutaj nie zmieniam. Gdybym tam inwestował w anty-wheelie, to pewnie już bym w, w pozycji trzeciej na pewno jeździł. A jeżeli chodzi o kontrolę trakcji, też myślę, że w pozycji już czwartej bym jeździł, ale jak na razie nie inwestuję w elektronikę, jadąc na Ducati. Dobra, wszystko jest. Czas zaczynać. O, Mir tutaj trzysta tysięczny był szybszy ode mnie, ale to nie jest taka duża przewaga, jeżeli chodzi o wyścig. Jak ktoś ma przewagę siedemset, osiemset, no to już jest duża przewaga, naprawdę. Przy takiej przewadze to już można sobie wyrabiać e, przewagę co okrążenie. Te zakręty tutaj były dla mnie naprawdę ciężkie. Ducati jednak tutaj na tym torze on nie sprzyja. Ciężko się tutaj wchodzi. Próbowałem różnych rozwiązań, ale jednak takie optymalne, można powiedzieć, dałem tutaj na tą trasę.
Just a few moments to go until the Grand Prix begins.
Dobra, pora zaczynać.
Assen, the cathedral of motorcycle racing, is once again ready to put everyone to the test.
Jeszcze kilka poprawek i zaczynamy. Uhu, tutaj naprawdę, ale już troszkę przestrzelił. Ale zawęziłem. Trochę wypluło Mira. Schowam się pod tunel.
No ładnie, żebym tutaj zaatakował od razu, od początku. No i teraz będę musiał za chwilę sobie przełączyć mapowanie, bo w pozycji trzeciej no nie bardzo tutaj idzie jechać. Jeszcze troszkę błędów popełniam, ale dzięki temu tutaj troszkę bardziej się napędzę. Dobra, złapałem rytm. To widać, że paliwo. Musiał za chwilę to sobie przełączyć, bo mnie braknie. Na takich szybkich zakrętach, no, no nie wręcz nie idzie. O, już kara. Dobra, dwa. Ciekawe, jakie będzie tempo. Skoro kwalifikacje były już na trzydzieści, trzydzieści trzy. Myślę, że to będą trzydziestki czwórki i to niskie trzydziestki czwórki na tym wyścigu. Tutaj, kurde, trzeba tak zawęzić to bardzo, bo oni za chwilę się tutaj zbliżą, zbliżają. Widzę, że Mira mamy, Jorge Martina, Asem. To nie jest łatwy tor. Ten tor wymaga naprawdę precyzji. Jest wąski, jeśli chodzi o jazdę. Tutaj trzeba tak gładko przechodzić, przekładać ten motocykl, nie agresywnie, tylko bardzo delikatnie. No bo jakiś lekki błąd powoduje A jeden trzydzieści cztery. Tak właśnie tutaj stwierdziłem, że jednak będą takie niskie czterdziestki, trzydziestki czwórki. No, myślałem, że już tutaj zostanę zaś, ostrzeżenie dostanę. Pół sekundy tylko. To nie jest dużo. Pół sekundy to naprawdę nie jest dużo.
Te, te zakręty to praktycznie na takim puszczonym prawie gazie jadę. Bo dużo tutaj zawodników wjeżdża na te betonki, jak ja teraz wjechałem. Bardzo płynny jest ten tor. Trzeba tutaj naprawdę dobrze wjechać. Pogoda, można powiedzieć, barowa. Taka mgła tu się pojawiła na tym torze. O, teraz dobrze. Ja miałem jakiś taki lekki błąd, ale też takie niskie, niskie trzydzieści cztery. Ten tor jest bardzo taki podobny do Misano, tylko trudniejszy. Tutaj naprawdę są trudniejszy, bo jest taki wąski, ale widać drzewa, wszystko. Troszkę zwolniłem, bo widać, tempo moje spadło. Muszę uważać, bo się zbliżyli. No, troszkę spadło, ale też trzydzieści cztery. Oj, tutaj wyjechałem za bardzo. Mogłem, mogę powiedzieć, że sobie troszkę tym wyjazdem pomogłem. Tak jest. Przewagę sobie zrobiłem. Już prawie siedemset tysięcznych.
No właśnie na te betonki. Dużo tutaj zawodników e-sportowych właśnie jak jedzie, tak, to se dużo tak pomaga. No za to kary nie ma. Wjazd na takie betonki i mogę powiedzieć, że stratny nie jestem, jak wjeżdżam właśnie na... Bo jeszcze tor Assen pozwala, bo niektóre tory, jak się wjedzie na betonki, no to murowana gleba. A tutaj tor Assen jeszcze można tutaj e, z... zaryzykować wręcz, pojechać. Uuu, ale szarpnął teraz trzydzieści trzy. Temper, e, tempo normalnie kwalifikacyjne. Troszkę szarpłem. Uuu, tutaj ładnie. Czasami na torze takie pojawiają się takie jaśniejsze e, fragmenty toru, gdzie można podglądnąć, jak tutaj powinien się jeździć. O, na przykład tutaj taki jaśniejszy fragment toru, który właśnie tu może podpowiadać wręcz y, graczowi, że najlepszą właśnie tą linią przejazdu się jedzie. Tak zauważyłem, tak jadąc. Jaśniejsze, ale klama. Samotna walka, samotna od początku do końca. Jak kiedyś jeździł też Jorge Lorenzo albo Casey Stoner. Od początku do końca prowadził wyścig. trzydzieści pięć. O, zwolniłem, zwolniłem. Ale sekundę mam przewagę. Mam wrażenie, tak jakby miał na, na tym torze za chwilę padać deszcz. Oj, tutaj muszę uważać. Pół sekundy tylko różnicy. A ja zwolniłem. Czyżby mi się tutaj kończyły opony?
O, w tym momencie i zaś na te betonki. Tutaj kolejne ostrzeżenie. No tutaj wystarczy taki wyjazd lekki i już się traci. I wygrana. Tak jest. Próbowałem jeszcze do góry ten motocykl podnieść.
Before we go to the podium ceremony, let's take a quick look at the final results in MotoGP.
O, ładnie, ładnie to żem rozwiązał. Na samym początku od razu wystrzeliłem. Próbowałem po prostu jeszcze troszkę podcisnąć te tempo, ale jak widać chyba jako jedyny zszedłem poniżej bariery jeden trzydzieści cztery. Jeszcze zobaczę inne tutaj wyniki. A jednak Bagnaia też tutaj zszedł. Luca Marini, no proszę. Taki troszkę, że tak powiem, te czasy tutaj tych najlepszych okrążeń przez zawodników, którzy są z tyłu, to są trochę nierealne w tej grze. Ja rozumiem pierwsza piątka, która jest, no to wiadomo. Marquez nie ukończył, no tutaj będzie duża strata. Ale Rossi mogli chociaż w grze go zrobić w pierwszej piątce, naprawdę, jeżeli chodzi o Asen. Mogli chociaż w grze zrobić Rossiego tak, no choćby na jednej trasie, wiadomo jak Rossi teraz jeździ. Kontynuuję. Ale przewaga tutaj Ducati pomiędzy Pramaki. Hondy dopiero na ósmej pozycji. Bardzo słabo.
This victory is the cherry on top of an exhausting weekend. And if his team keeps working like this, it will be really difficult for his opponents to overtake him.
Tak jest. Gratulacje od mechanika, od analityka.
Here we are then for the podium ceremony, and it's been a weekend where everyone gave their all, but today these riders have shown they had that little bit extra in the locker. The crowd is going wild, and finally they can enjoy this deserved moment of glory.
Kolejne punkty bonusowe. Mam tutaj sześćset tysięcy kredytu. Duży, duży plus. Reputacja też poszła do góry. Pierwsza pozycja. I proszę, pięknie. Akagi był tutaj dwunasty, jak widzę, i Kazami piętnasty, czyli tutaj w punktach. Po czterdzieści pięć tysięcy, dlatego sto siedemdziesiąt tysięcy za ten wyścig. No, mogę powiedzieć, że już zaczynają się tutaj zwracać koszta, jeśli chodzi o tych dwóch zawodników. Warto było jednak zainwestować. Kontynuuję. No, prestiż na pewno pójdzie do góry. No, muszę zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Tutaj jeszcze tydzień i mam tutaj ramę. No, fajnie. Jak tutaj będę miał ramę, myślę, że jeszcze tutaj spokojnie jednak pójdę w tą moc tego motocykla. I zobaczę ten Junior Team, jak to wygląda. No bo naprawdę tutaj plus pięć, plus sześć, plus dwa, plus cztery. No tutaj ładnie to wygląda. No tak jak mówiłem, jeżeli dobrze pojedziesz na Niemczech i Holandii, już widzę, że się nawet w punktach tutaj łapał, jednak widzę ten progres, bo jakby on był na, dajmy, że osiemnasta pozycja, albo szesnasta, w ogóle nie punktowałby, no to już bym chyba, już bym stwierdził, że jednak Kazami nie będzie jeździł od następnego sezonu. A tutaj widzę, że jest, jest tutaj postęp. Ale też wszystko zależy od e, następnego sezonu, bo ktoś może jeszcze lepszy się pojawić. I co ja tutaj widzę? Jeszcze coś zauważyłem. Jest, wreszcie e, Akagi dostał tego plusa tutaj, czyli ta ranga do przodu poszła. No fajnie to wygląda.
Mnie najbardziej ciekawi to Red Bull Ring, jak tutaj pojedzie Akagi. Myślę, że w topowej dziesiątce powinien być, jeżeli jest ekspertem od tej trasy. Dobra, co my tutaj mamy? Rama. Ja bym na razie zaczekał, bo tutaj no jednak jak ma się tego technicznego dyrektora, no to, jed-, no to jednak trzeba patrzeć tutaj na silnik i ramę, żeby to było tak po połowie. Jak popatrzę się właśnie na tą opcję tutaj, no tak, bo ona jest od właśnie tego i tego parametru. Widzę, że jeszcze trzy tygodnie jest ok. Dobra, pora, żeby tutaj dać im szansę, bo widać, że już zaczynają tutaj coraz lepsi być. trzysta pięćdziesiąt tysięcy nie stać mnie. Prestiż. Tutaj trzy procent, tu cztery procent. O, muszę sobie pomyśleć teraz, czy dać taniej, czy drożej. To dwadzieścia pięć. Czy może tutaj sobie poczekać, bo jednak tutaj jeszcze idzie na... A tutaj mamy elektronikę. Jednak elektronika niech sobie poczeka. Chyba jednak dam i to jest na za sto pięćdziesiąt tysięcy. Bo jednak dobrze tutaj poszło. O, żeby tutaj było. Zaryzykowałbym tutaj, jednak bym to dał. A niech będzie. Dobra, te dwie opcje. Elektronika i tutaj pójdzie tu, jeżeli chodzi o kwestie finansowe. Tak, tutaj będzie to i to. Myślę, że tutaj prestiż chyba do góry też idzie. Tak, tutaj też ładnie to idzie. I tak, no będzie ciężko tutaj ze zmianą, bo jednak to jest ranga S plus, to jest wysoka ranga. Ja nawet takiej nie mam rangi w swoim obecnym zespole, a proszę S plus, to jest bardzo wysoka ranga, chyba najwyższa. Jak sobie teraz przypominam, albo S plus plus jest chyba najwyższą rangą. Dobra, pora, żebym sobie teraz kliknął do Finlandii. No, zapomniałem, że tutaj jeszcze koszty tego wszystkiego kosztują, ale dobrze jest. Jest to naprawdę dobrze.
Co my tutaj mamy? Jeszcze tutaj warto zobaczyć. Lukasa jakiegoś mamy. Nie, zdecydowanie odpadasz. Nie wiem, dlaczego mi się tutaj pojawiają tacy z A plus. Że w tych lepszych zespołach, na przykład w Yamaha, w zespole Honda Repsol, Suzuki, no to powinien chyba już być te rangi S, coś mi się wydaje. Chociaż nie jestem pewien. Bo tutaj często mi tutaj się pojawiają A plus plus albo A plus, yy, lepszych tutaj nie mam. On jest w ogóle daremny, jak widzę, elektronika. W ogóle by mi tu on nie pasował i w ogóle go nie biorę. Tutaj jest, tutaj pauzują, jak widać. Oni nie będą pauzować, tylko będą tutaj robić. Tak jest osiem tygodni na ramę. cztery tygodnie, sześć tygodni. Dobrze to wygląda. Jeszcze tylko tutaj zerkniemy. No, wszystko jest jak najbardziej. No ja myślę, że na tym odcinku tutaj zakończymy, jeżeli chodzi o MotoGP. No, do zobaczenia, do następnego odcinka.